Monika Olejnik wywołała prawdziwą burzę podczas gali Viva People Power dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Gdy weszła na scenę, by odebrać nagrodę specjalną, zamiast zwykłych podziękowań wygłosiła mocne, emocjonalne przemówienie. Dziennikarka wprost zaatakowała prezydenta Karola Nawrockiego, nazywając jego weto wobec ustawy łańcuchowej olbrzymim skandalem. Przypomniała, że projekt miał uwolnić psy trzymane latami na uwięzi, a decyzja prezydenta uderza nie tylko w obrońców zwierząt, lecz także w elementarne poczucie empatii. Olejnik mówiła o trudach pracy dziennikarza, podkreślając, że środowisko medialne od lat obrywa zarówno od lewicy, jak i prawicy, jednak to, co wydarzyło się teraz, przekroczyło granice akceptowalnej politycznej gry. Zaapelowała do parlamentarzystów, również tych z PiS, aby zachowali odwagę, nie ulegli presji i ponownie poparli ustawę. Jej słowa wywołały ciszę na sali, a chwilę później stały się wiralem, rozpętując ogólnopolski spór o weto, politykę i prawa zwierząt.